Siema, ja jestem oryginalny 123 i właśnie ja szukam kogoś do takiej sobie gry dla zabawy w Terraria. Piszcie w komentarzach, jak chcecie. Teraz wam zaprezentuję mój świat. Mogę grać czasami na nim z kolegą, ale to już bardzo rzadko. Dam tam itemy na początek. Po prostu będziemy rozmawiać na Skype'ie ze sobą. Więc piszcie w komentarzach. Ja tu wam jeszcze trochę zaprezentuję. Mam tu nawet takie, no dobre surowce, bogaty świat. O. Dobra, a więc teraz wam zaprezentuję chatę. A tak, tutaj mamy sobie silverowy hełm i takie rzeczy. O, i gogle. A tutaj mam taką czapeczkę, o jest to. Złotą skrzynkę znalazłem jedną. Tutaj mam, nie wiem, przy okazji próbowałem tam zabić, ale się nie udało. Mam tutaj jeden hak. I przy okazji tutaj też mam przy sobie. Mam takie bumerangi i tak dalej. Jeszcze mam taki sam w tej skrzyni. Tylko że bez bonów jakichś. Tutaj koperowy hełm. Dobra, to ja się z wami żegnam. Komentujcie. Piszcie w komentarzach, czy chcecie ze mną zagrać. Nara.